Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w bialutkim odcinku. Kochani, całych białych zdrapek nie było, ale wszystkie te, które ja zgromadziłam, mają w sobie białe tło. Nawet ta Fortuna 7. Także kochani, dzisiaj się zabawimy. Mamy tutaj trojaczki mocy szczęścia, wielkie granie, Fortunę 7 i trojaczki owocówek. Czeka nas troszkę drapania, a więc moi drodzy, z kopyta zaczynamy. A zaczniemy sobie pierwszą mocą szczęścia. Ciężko było, ale dostałam. A pierwsza pod dziabanie pójdzie osiemnastka. Szukamy cylinderka, szukamy wygrywających liczb. No i oczywiście szukamy wygranej. A wygrywają tutaj 33, dwójeczka, 29 i 21. Zobaczmy, czy coś nam tutaj wpadnie. A zaczynamy od dwudziestki, dalej czwórka, 35, 28 bliziutko, 17 kończymy rządek. No to teraz ciutkę niżej jest trójeczka, no dwójka by się przydała. Mamy 30, 14, jedynka, zobaczcie jak objechaliśmy tą dwójkę z każdej strony. Na koniec 23, a że wygrywająca to nie jest, więc zdrapkę mamy pustą. No to teraz owocowa do golenia z numerkiem 12. A zaczniemy sobie od arbuza i od cytrynki. Arbuz i cytryna. I cytryny mamy dwie. Arbuzik również się pojawia. Tutaj kolejne cytryny. Mamy też parkę. I to na tyle. No to kolejne. Banan i truskawka. Banany już mamy. Pojawiają się truskawki, kolejne banany. No i część zdrapki już ładnie wydrapana. Zatem kolejne z owoców. Pomarańcza i gruszka. Pomarańcze i gruszki. Grucha jest. Pomarańczka również. Tutaj duecik. I ostatnią gruszkę mamy o właśnie tutaj. Figa i winogrono. I zobaczcie, figi nam tutaj się będą sypały. No dosyć sporo ich jest, przynajmniej w górnej części. Nie, tutaj też się znajdują. Jeszcze kilka winogron na dokładkę. I kolejne z owoców. Borówka i ananas. Mamy borówy. Kolejne, o tutaj będą ostatnie, ale ananasa po drodze też spotkaliśmy. Szkoda, że tylko jednego. Wiśnie i melon. I tak.
Wymiecione wszystkie. No to pora na ostatnie. Kiwi i kokos. No nie wiem, czy tam zdziałają coś te owocki, ale raczej się nie zapowiada. No, poblokowani jesteśmy w każdej linii. A więc zdrapka wygląda na pustą i taka też właśnie jest. Kontrolne różne. No to teraz kolejna moc szczęścia z numerkiem tym razem 13. No to szukamy, czy ta trzynastka będzie szczęśliwa. A mamy 22, 11, 35 i 17. No to jedziemy. Zaczynamy od szesnastki, no pięknym oboczkiem. Dalej 36, kolejny obok. Jest dziewiątka, 21, ósemka na końcuszku rządka. A poniżej zaczynamy 31, 13, 18, siódemka i kończymy 26, a więc tutaj również no z wygranej nici. No to taka przekładanka, że teraz znowu owocówka z numerkiem 34. No i szukamy tych wygranych. A zaczynamy od kokosa i od figi. No i Wam powiem, że tak na starcie dobrze się to zapowiada. Znowu tutaj figi nam obrodziły. Kokosów też jest kilka. Kiwi i gruszka. Gruszki mamy, kiwi również się pojawiają. A tu jeszcze gruszka. No i to by było wszystko. No to może brzoskwinia i truskawa lepiej nam jeszcze obrodzą. Mamy truskawkę, są kolejne. Tutaj mamy parkę. Tutaj zobaczcie, ładne skupisko truskawek. Brzoskwinka tutaj, są i tutaj dwie. No i teraz ładny przelocik był. Ananas i banany. Banany są. Ananas również. Kolejne banany. Tu banany i tutaj mamy ananasa. Ktoś zapomniał jeszcze o brzoskwince, ale już ją mamy. Borówka i arbuz. Arbuzik jest, jest i parka. Kolejne borówy i ostatni arbuzik.
Cytryna i wiśnie. Mamy cytrynę, są i wisienki. Tu jeszcze cytryna na dokładkę. I szukamy ostatnich owoców, pomarańcza i melon. Pomarańczka jest, nie opodal melon. Tutaj kolejny, pomarańcze, melonik. I Wam powiem, że znowu pusto. No być może ten biały kolor, no nie jest dla mnie. Kochani, kontrolne różne, 34 numerek, pusty w owocówce. No to teraz w obroty ostatnia moc szczęścia z numerkiem 8. Może i ta ósemka będzie szczęśliwa, no zaraz się przekonamy. Cylinderek i wygrywające liczby. A wygrywa 18, 19, 31 i 27. No to szukamy właśnie tych liczb. Mamy 31 i w końcu jakaś wygrana. 24, 32, czwórka, 17, no o 10 więcej potrzebujemy. Dalej mamy 20, 26, 12, 22 i na końcuszku jest 13. Ale kochani, jedną z liczb mamy, jest to 31, a tutaj no magiczne 5 zł zwrotu. Także zwrocik jest. No i już coś nam się wróciło. Kontrolne literki T. No i zobaczcie, ósemeczka tym razem no nie zawiodła nas. No to teraz ostatnia owocówka z numerkiem 19. Zobaczymy, co tutaj w zdrapce piszczy. A rozpoczynamy cytryną i karambolą. Tu jeszcze cytrynka. No i to by było na tyle. Na bardzo małą ilością zaczęliśmy. Melon i kokos. No to na tyle. Pomarańcza i kiwi. No teraz troszkę lepiej nam idzie niż na początku zdrapki. Dobra, jedziemy kolejne. Banan i arbuz. No jeszcze owocówka ma szansę się zrehabilitować. Ostatnia zdrapka z tej grupki zdrapek. Tutaj jeszcze bananik, arbuz, kolejne banany się sypią. No i to by było na tyle. A jeszcze tej pomarańczkę mieliśmy. No dobra, jedziemy dalej. Jabłuszko i figa.
Jabłuszko jedno tutaj, drugie mamy tu. Kolejne. No figa, tym razem tylko jedna. No dobra, jedziemy kolejne owoce. Brzoskwinia i wiśnie. O, teraz chyba sobie troszeczkę więcej podrapiemy. Brzoskwinie są. No ale wiśni maleńko. No dobra, jedziemy ostatnie dwa owoce. Gruszka i awokado. Są gruszki, jest kolejna grucha. Mamy następną. Awokado również troszeczkę się sypie, ale i tak dużo nam brakuje tych owoców. Tu jeszcze była brzoskwinka. I słuchajcie, wygląda na to, że kontrolne znowu będą różne. No i tak właśnie jest. Zobaczcie, jaka seria owocówek. Trzy owocówki i wszystkie trzy puste. No dobra, przejdźmy sobie teraz do większych zdrapek. Mamy Fortunę 7 z numerkiem 21. A kolejna ze zdrapek, ostatnia, też będzie z tym samym numerkiem. I kochani, tutaj wygraną nam może dać siódemka albo portfel, więc za te dwa symbole trzymajcie mocno kciuki. A na dzień dobry dostaliśmy piłkę, jest i palma, klips, korona, kwiat, awokado, narty, chmury, arbuz. No, póki co tej wygranej nie widać nam tutaj. Biedronka, podkowa na szczęście, oby to szczęście przyniosła. Kolejną mamy kartę, jest i kawka, zegar, balsam i kochani, trzy ostatnie symbole. Mamy ananasa, jest plecak i na końcu dali nam gwiazdkę. No gwiazdą ta zdrapka dzisiaj nie została. No puściutko. I ostatnia na dziś, wielkie granie z numerkiem również 21. Szukamy monet, szukamy gwiazdki i wygrywających liczb. A wygrywają tutaj 49, 35, 59, 56 i 31. No wysoko mierzymy, oby tak wysoko było, o właśnie tu. A zaczynamy 21, 41, 14, 24, 19. No jedziemy niżej, może tutaj. 38, 58, no bliziutko już byliśmy. 15, 47, 16. No kochani, półmetek zdrapki, a tu wygranej nie widać. 44, 33 i mamy monety. Także słuchajcie, los się odwraca, bo wygrana tutaj na nas czeka. Dalej 28, 18 i ostatnie pięterko 43, 46, 36, 11 i na szarym końcu mamy 55. Ale kochani, monety są, co prawda nic nam nie pomnożą, a wygraliśmy pod nimi 10 zł zwrociku. No dobre i 10 zł, zawsze ta nasza pula jest troszeczkę poratowana. I kochani, zobaczcie, na dzisiejszy odcinek przygotowałam dość sporo zdrapek. To wszyściutko było puste, ale nie jest aż tak źle, bo wielkie granie sypnęło nam monetami, a moc szczęścia uśmiechnęła się do nas 5 złotymi. Także kochani, na pomnożenie jest, piątkę dołożę i wezmę sobie tym razem krzyżóweczkę do kawki za 2 dyszki. Także kochani, ja Wam dziękuję za uwagę, testowe kolorki dalej w grze, a Wy, moi drodzy, oczekujcie kolejnego z kolorów. A teraz już żegnam się z Wami, pozdrawiam Was bardzo cieplutko, życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrówka i uśmiechu i widzimy się już jutro. Także do następnego, pa!